Mam taką wspaniałą klientkę, która mnie zainspirowała do nagrania tego filmiku. Chcę Ci powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli uważasz siebie, albo jesteś określany, określana, jako taka czarna owca, a Ty w środku masz takie poczucie, że kurczę, jestem taką czarną owcą w rodzinie, wśród znajomych, a ja naprawdę chcę dobrze. To chcę Ci powiedzieć, że to bardzo dobrze, że jesteś tą owcą. Bardzo dobrze, że jesteś tą czarną, w cudzysłowie, owcą, tylko zmień sobie kolor. Na różowy, na niebieski, na zielony, na biały. Nie jesteś szary, nie jesteś szara. Masz charakter, masz swoje i trzymaj się tego, co jest dla ciebie ważne. Ciesz się, że jesteś tą czarną owcą. Pozwól innym, powtórzę, pozwól innym siebie nie tolerować, nie akceptować. Pozwól im na to. Ty jesteś wybitny, ty jesteś wybitna, bo jesteś inną owcą. Nie będzie cię dotyczył konformizm, czyli takie pójście za tłumem. Ty się wyróżniasz, tym lepszą osobą jesteś, tym bardziej wartościową osobą jesteś. Wiesz dlaczego? Bo nie jesteś bezbarwny, bezbarwna. Ty masz kolor. Jeżeli tutaj jesteś w porządku, to bądź sobie tą owcą. Kolorową. Dużo kolorów. Pa!